Zobaczcie, jaka piękna cofka tutaj. Niżówka jest w tym roku niesamowita na Odrze, ale myślę, że tylko nie na Odrze, bo w innych rzekach też jest bardzo mało wody. Podawają cały czas na radiu, w telewizji, że straszny poziom opad wód gruntowych i taka niżówka, ale jest tu fajna cofka i myślę, że można tu na coś liczyć. Założyłem takiego mojego woblerka swojej roboty. Niedawno zrobiłem i spróbuję. Cześć, witam wszystkich miłośników wędkarstwa, a zarazem sympatyków kanału Fishing Way Channel. Jak widzicie, dzisiaj jestem akurat sam. Jurek nie mógł ze mną przyjechać. Powiedział, że może dojedzie. Ja jestem znowu na Odrze i będę dzisiaj próbował oczywiście ze spinningiem szukać jakiejkolwiek ryby. Co się uda wyjąć z wody, nie wiem. Pogoda w miarę fajna, także cieplutko jest, spokojnie na krótki rękaw. Myślę, że, że jakieś ryby się zameldują. A jak Jurek dojedzie, to będziemy razem oczywiście wspólnie wędkować. Tyle wstępu z mojej strony, a ja jak zwykle biorę się do roboty. Trzymajcie się, cześć Wam. Ach, ale było piękne wyjście klenia. Nie wiem, czyście to zauważyli, czy to było widać dobrze na kamerze, ale szkoda. Ach, szkoda. O, jest ryba. Siedzi. Zacięcie i mamy rybę. Pewnie kleniu będzie. I to nie mały gość jest. Uła, ładny. O, nie, <laughs> nie kleniu, nie kleniu. Nie kleniu, myślałem, że kleń, słuchajcie, mam suma, ale nie dużego. Na tym moim parabolu. Chodź tu.
Przedtem kleń mi wyszedł, a teraz mi sum wziął. Zobaczcie na tego mojego woblera. Taki sum. Sum, no sum. <laughs> Jest to nasz sum rodzimy, nie sumik karłowaty, tylko nasz sum, ale taki nieduży. Może czterdzieści centymetrów. I jest. Uwolnimy gościa. Gość się dobrze zapiął. Na dwa groty, czekaj, bo cię odczepić muszę. A tak. To już wyszło. I tu też. No, zobaczcie, ani go utrzymać nie potrafię. Taki silny wije się. Nieduży sum. <laughs> Fajny sum. Uderzenie było przednie, myślałem, że kleń. Ale nie, kleń nie. Wypuszczam zdobycz. I odpłynął sobie. Także wytypowałem miejsce, jak widzieliście, tutaj cofka się robi. Fajna. Taka, no i ryba jest. Ale mnie pełno śluzu na mnie jest. <laughs> Wiadomo, sum tego śluzu ma bardzo dużo. A jak złapiecie, to później trzeba ręce umyć od tego śluzu. Ale woda ciepła. Uh, fajne uderzenie było, wam powiem. Klasa. Także pokażę wam jeszcze raz z bliska mój woblerek. O, takiego zrobiłem ostatnio. Pięknie pracuje. No i, i dał rybę. I dał rybę. Nie dużą, bo nie dużą, ale dał. Próbujemy dalej.
E, słuchajcie, miałem przed chwilą piękne wyjście klenia na wirówkę, ale nie zaciąłem. Próbujemy dalej. O, jest ryba. Ale maluch. Ale jest maluch. Zobaczcie, taki trzydziestak na wirówkę się skusił. Przedtem też miałem wyjście. Nie udało się zaciąć. Tym razem stukał, stukał i zaraz, stój. No cię wypuścimy moment. Coś mi się tutaj o, zamieszał, no. <laughs> Już wypadł mi z ręki, odpłynął. <laughs> Coś tu się dzieje. Także spokojnie, próbujemy dalej. Zobaczymy. Zobaczymy tu w tym miejscu. Spokojniejsza woda. Przy opasce zobaczymy. Ale niżowa woda, dawno takiej niżówki nie było, powiem wam, nie pamiętam. W zeszłym roku też była taka niżówka, ale tak jak w tym roku to jeszcze nie było.
Ładny. Ładny kleniu. Chodź tu. A taki ponad trzydzieści. A z trzydzieści pięć, sześć centymetrów to spoko. Zobaczcie. Taki fajny grubasek już. trzydzieści sześć centymetrów, bo mierzyłem. Pięknie wypuszczamy na sztycy. Czekaj, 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 bo nie tak. A już sobie poszedł. A, jest! Piękne branie. Uderzenie. Proszę bardzo. I kleniu. Haha. Znowu taki zawodniczy, jak widzicie. I znowu na tego woblerka mojego. Świetnie. Piękne uderzenie było, branie. Już wyczepiony. Puszczamy rybę.
No, poszła. Spowolnienie nurtu, słuchajcie, fajne, wolno nurt tu płynie. Lekka, rynna drobnica, widać, że się tu kręci. Mówię, rzucę tu kilka razy, może będzie ryba. Jak żeście widzieli, siek, uderzenie, siedzi kleń. Nieduży, bo nieduży, ale jest, ryba cieszy każda. No jest ryba. Kleniu. Na smużaka. Na smużaka. Zmieniłem na takiego smużaka małego. Zobaczcie. I taka trzydziestka jak zwykle. A więcej, to ma więcej jak trzydzieści. trzydzieści jeden, dwa. I woda. Pięknie wziął. Delikatny warkocz, nurt tutaj płynie, zresztą widzicie. I na tym warkoczu sobie stał. Spróbuję na wirówę. Na wirówkę spróbuję, wezmę drugi kij. Zobaczymy jeszcze tutaj wirówką. Przejadę kilka razy obrotówką i może coś będzie. Jest kleń. Na wirówkę tym razem. Taki zawodniczy na wirówkę. Stój. No, co jest? Opa, do wody. Coś zaczyna kropić, kurczę. Niedobrze.
O, jest coś. Jest ryba. Chyba kleniu. Znowu tak. <laughs> Podobny do tamtego. Całkiem. Nie, ten jest mniejszy. Tamten był większy. A ten maluch. Ale świetnie bior- biorą dzisiaj. No. Hopa. Odpływaj. No. <laughs> Jest ryba. I to ładna ryba jest znowu kleniu pewnie. Zobaczymy, co tu mamy. Jest kleń, no. Podbierak zostawiłem za plecami. Musiałem się przesunąć. O, to już jest taki dosyć fajny. trzydzieści trzy, cztery centymetry co najmniej. Znowu na obrotówkę dzisiaj skuteczna jest bardziej obrotówka niż wobler. Zobaczcie, już jest przyzwoity. Grubasek, stój, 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 stój. Hu, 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 hu. Powoli, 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 kolego. Zobaczcie, piękny. Grube one już teraz są. Już potarle. Dawno. Także teraz już najedzony grubasek takich trzydzieści cztery, trzydzieści trzy, cztery centymetry. I puszczamy rybkę do wody. A pasiu. No odpływaj. Się za w tych kamieniach <laughs> się zamotał. Dzisiaj srebrna obrotówka skuteczna. Wobler. Miałem tam dwa pobicia na wobler jak na razie. Ale zdecydowanie obrotówka robi robotę dzisiaj.
Jest ryba. U mnie na kiju. Znowu na obrotówkę. Kleniu, ale ten nie jest taki duży. Ach, weźmiemy go na klatę. Ten to taka dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć centymetrów, nieduży. Wypuszczamy. O hop, poszedł. <laughs> Węs ręki mi wypadł. No, na wirówkę tutaj nic. Pójdziemy dalej. Znowu ryba jest. Kolejna. Tym razem na, na bobka wziął. Mojej produkcji. A taki sobie trzydziestak, zobaczcie. Na klatę go wezmę, jak się to mówi, bo to bez... Stój, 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 stój. No. A taka trzydziestka, no dwadzieścia dziewięć, osiem może, może nie ma trzydzieści, ale ładnie wziął. Zebrał z góry, tylko rzuciłem od razu strzał w woblera i jest. I woda. Zobaczcie mojej produkcji. Woblerek. Także dał radę, pięknie pracuje. Pół metra pod wodą niecałe i, i dał rybę.
Mam rybę. Kolejnego klenia. Dzisiaj. I znowu wziął na obrotówkę. A taka trzydziestka, dobra. Pięknie zagryzł obrotówkę. Wyczepimy go zaraz. No nie tak, nie tak. Nie tak. Sorry kolego, ale poczekasz, się odczepię. A już. Zobaczcie, fajny. A i do wody, no. Się rwiesz, to już idź. Znowu mam ryby. Znowu mam klenia. Tym razem na wobler. Świetnie dzisiaj zagryzają. Powiem wam. No chodź tu. Ładny jesteś już, grubasek. O, całkiem, całkiem. Zobaczcie, jaki piękny. Stój, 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 zaraz się uwolnimy. No bo mi zaraz kotwiczka w palce wbije się i będzie jazda jak nie wiem co. A już wyczepiony. Zobaczcie, piękny taki trzydzieści trzy centymetry. Ładnie uderzył na woblera mojej produkcji. Pięknie poszedł do wody. A jeszcze wędka mi wpadła. <laughs> Jak widzicie, ten sam wobler co przedtem. I bardzo skuteczny jest.
Kolejna ryba dzisiaj u mnie, powiem wam, straciłem już rachubę. Świetnie biorą. Kolejny kleń. Dzisiaj kleń żeruje wyjątkowo dobrze. Tym razem znowu mam na obrotówkę i taka trzydziestka ponad. Jest ładny. One są już teraz grube. Piękny kleniu. Mocny, silny, że utrzymać idzie w ręce. Taka trzydziestka dobra. A wypuszczam rybę, bo szkoda mi. No hopa. <laughs> Ale dzisiaj jest dzień. Powiem wam, dzień konia dzisiaj jest, no. Fuh. Ale tutaj dzisiaj na te opasce pięknie biorą. Słuchajcie, kończę dzisiejszą wyprawę nad Odrę, także oczywiście ryba się u mnie zameldowała na kiju, było świetnie, dzień mi sprzyjający był, ryba dopisała, oczywiście, jak mówię, nie były jakieś duże, ale trochę klenia się udało złowić, także jestem zadowolony z dzisiejszego wyjazdu, także było super. Jeżeli wam się film spodobał, to proszę, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał nasz, no jak zwykle zapraszamy do oglądania naszych następnych wypraw z nadwody. Tyle z mojej strony, trzymajcie się, cześć wam! Zobaczcie, jakie piękne niebo.